Umiem żyć. Monika Gruszczyńska! Dziękuję. Szanowni Państwo, a przede wszystkim szanowny, kochany Panie Burmistrzu, najpierw kwiaty.
Ja powiem, że od pierwszego dnia jesteśmy yy, ze sobą, od momentu, kiedy powstała szkoła muzyczna. Pani Monika rozpoczęła pracę w szkole muzycznej i od tego dnia się poznaliśmy. Z Elą poznałem się trzydzieści jeden lat, trzydzieści trzy lata temu, także proszę tutaj nie łączyć żadnych faktów. I cieszę się ogromnie, że mogłem spotkać panią Monikę, bo towarzyszy nam przy każdego, przy każdej takiej imprezie, przy otwarciu, przy, uświetniam nasze, nasze wszystkie wydarzenia trzebnickie. Pani doktor Monika Gruszczyńska, bardzo pani dziękuję. Ktoś kiedyś powiedział, sparafrazował taką myśl, że piękno ma kształt kobiecej głosu. Dotyczy to pani Moniki i pani Beaty, żeby było sprawiedliwie. Dziękuję.
Aj, jestem tak mocno wzruszona, że ciężko mi będzie mówić. Panie burmistrzu, jestem pod wielkim, ogromnym wrażeniem tego obiektu, tej hali. Dobrze wiem, że wielu, mimo wielu trudności dopiął pan swego. Na dowód tego, jakim pan jest budowniczym, pozwolą państwo, że przytoczę pewną króciutką historyjkę, która miała miejsce niedawno. Ja jestem wrocławianką, ale równie kocham Trzebnicę. I w wolnym czasie, w niedzielę, jak, jak teraz była pandemia, więc tych koncertów było mniej, z przyjemnością wybieram się na taki bazarek, na którym są plony polskich rolników. Kupuję tam owoce, warzywa. I naprawdę niedawno udałam się tam i widzę pana, starszego pana, który stoi, sprzedaje wiśnie, sprzedaje fasolkę, kolejka ludzi. I patrzę, on na takim brzydko uciętym kartonie, długopisem, takim cieniutkim długopisem, może nie miał flamastra w domu, było napisane tak: owoce z Trzebnicy Zdrój. To był Wrocław, podkreślam. Podeszłam do tego pana, poprosiłam, kupiłam trochę owoców, poprosiłam o te owoce i przepraszam pana, muszę pana zapytać, to Trzebnica już jest Trzebnicą Zdrój? Tak, proszę pani. Już, nie, nie, jeszcze nie, ale już będzie niedługo, bo mamy tam wspaniałego burmistrza.
A ja tak stoję, tak? Tak, tak, tam jest taki burmistrz wspaniały? Tak. Wie pan co, ja znam dobrze tego pana burmistrza Trzebnicy. Naprawdę? A pan też go tak wielbi jak ja? To pani go tak naprawdę dobrze zna? No, no znam, no pracuję tam, przyjeżdżam tu z przyjemnością, znam dobrze pana burmistrza Trzebnicy. Proszę panią, to ja mam do pani wielką prośbę. Oczywiście w międzyczasie zrobiła się kolejka kupujących, zniecierpliwionych, że my sobie ucięliśmy pogawędkę. Proszę panią, ja mam do pani taką serdeczną, wielką prośbę. Czy pani mogłaby spełnić moje życzenie? O Jezu, będę przeszczęśliwa, jak będę mogła oczywiście spełnić pana życzenie. To moje marzenie. Czy pani mogłaby w najbliższej, przy najbliższej okazji powiedzieć coś panu Markowi, bo my się znamy i, yy, i ja tak mówię, nie panie burmistrzu, tylko panie Marku. Oczywiście przekażę panu burmistrzowi, ale co miałabym powiedzieć? Proszę mi, proszę mu powiedzieć następujące słowa, takie zdania. Proszę mi powiedzieć. Więc cytuję, panie burmistrzu. Marku, zastałeś Trzebnicę zrujnowaną, a zostawisz malowaną. Tak naprawdę było, burmistrzu. Jak to ja wzruszyłam się, tak jak teraz, może nawet bardziej, napłynęły mi łzy do oczu. Oczywiście, że jeszcze większa kolejka się zrobiła. Ten pan nie był już zainteresowany <laughs> sprzedażą tych swoich produktów. Ja mówię, to już panu nie przeszkadzam. Ja mogę, ja nie mogę panu tego obiecać, bo nie wiem. A jeszcze nie wiedziałam, panie burmistrzu, że dzisiaj będzie taka okazja, że tutaj będę zaproszona przez pana, za co bardzo dziękuję. I proszę mi wierzyć, że ja do, pójdę w niedzielę do niego, bo on tam stoi co tydzień i mu powiem, że spełniłam jego małe marzenie. Dziękuję panu, panie burmistrzu, za to, że pan zawsze mi okazuje szacunek, bardzo mnie pan docenia. Okazuje mi pan wielką sympatię, serdeczność i z tego powodu z wielką przyjemnością przyjeżdżam do Trzebnicy. Dziękuję panu za to, że pan jest i że za to, że ja pana poznałam sześć lat temu. Ta piosenka była dla pana.